Przebywając ostatnio w Londynie, zupełnie przypadkowo widząc reklamę w metrze, trafiłem na wystawę poświęconą Marilyn Monroe. To pierwsza tak rozległa wystawa prezentująca osobiste rzeczy aktorki, ukazująca ją od zupełnie innej, prywatnej strony, nie jako głupawą trzpiotkę i seksbombę, ale osobę na wskroś inteligentną, oczytaną, świadomą i już w tamtych czasach próbującą zaznaczyć swoje miejsce w branży zdominowanej przez mężczyzn. Norma Jean Mortenson, ochrzczona jako Norma Jean Baker, urodziła się pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku w Los Angeles. Jej matka Gladys Baker z domu Monroe pracowała jako montażystka filmowa, a ojciec Stanley Gifford był brygadzistą, z którym Gladys miała romans zakończony ciążą. Ponieważ Gladys żyła w złych warunkach i nie mogła zapewnić córce odpowiedniej opieki, oddała Normę Jean do rodziny zastępczej zaledwie dwa tygodnie po jej narodzinach. W tamtym czasie sama zmagała się z problemami psychicznymi i została przyjęta do zakładu psychiatrycznego, natomiast Norma Jean spędziła większość swojego dzieciństwa, tułając się po sierocińcach, a czasem znajdując w rodzinach zastępczych, gdzie niejednokrotnie dochodziło do wykorzystywania. Jako mała dziewczynka była niekochana, odpychana, a przez to bardzo niepewna siebie i nieśmiała. W wieku od ósmego do jedenastego roku życia Norma ponownie zamieszkała z matką i jej najlepszą przyjaciółką Grace Goddard. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Grace zgodziła się zostać prawną opiekunką Normy, a Norma ostatecznie opuściła sierociniec, aby zamieszkać z Grace i dzielić pokój z jej córką Babe. Z tego okresu pochodzą widoczne za mną projekty małej Normy, która lubiła rysować, choć jej wielką miłością było kino lat trzydziestych. Szczególnie wraz ze swoją opiekunką darzyły ogromną miłością Jean Harlow, pierwszą platynową blondynkę Hollywood i największą gwiazdę lat trzydziestych. Grace podsycała fascynację Normy Jean. Razem z nią odwiedzała salony piękności, gdzie uczyła się technik makijażu i fryzjerstwa, aby pewnego dnia wyglądać tak idealnie jak Jean Harlow. W późniejszym czasie Marilyn często stosowała wiele trików makijażowych, a do swojej codziennej pielęgnacji używała kosmetyków Erno Laszlo, które są produkowane do dziś i które można było również zobaczyć podczas wystawy. Słoiczek kremu widoczny za mną znaleziono przy łóżku, kiedy odnaleziono ją martwą. Za mną możecie zobaczyć także sukienkę Jean Harlow, którą Marilyn nabyła na aukcji pamiątek po aktorce.
W wieku trzynastu lat Norma stawała się młodą kobietą. Jak mówiła w wywiadach, świat wokół niej stał się wówczas bardziej przyjazny. Ubierała się pewnie i rewolucyjnie jak na tamte czasy, kupowała obcisłe męskie dżinsy, ponieważ dziewczęta musiały w tamtym czasie nosić spódnice, dwukrotnie wyrzucono ją za to ze szkoły. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku poznała swojego sąsiada Jima Doherty'ego. Jim przypominał Normie Jean jej męskiego idola Clarka Gable. Oboje bardzo się lubili. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Goddardowie musieli wyprowadzić się z Kalifornii, a jej opiekunka Grace zaaranżowała małżeństwo piętnastoletniej dziewczynki z dwudziestoletnim Jimem. Wszystko po to, aby Norma mogła uniknąć sierocińca. Pamiętając swoje lata spędzone w tych przybytkach, w końcu się zgodziła i ze względu na małżeństwo opuściła szkołę bez zdobycia dyplomu ukończenia. W późniejszym czasie Marilyn chciała nadrobić braki w edukacji i bardzo wiele czytała. Od Dostojewskiego i klasyki filozofii, po autorów jej współczesnych i widoczną za mną teorią komunizmu, który zafascynował ją, gdy poznała dramaturga Artura Millera. W końcówce wojny w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku pracowała w fabryce amunicji, gdzie została odkryta przez młodego fotografa wojskowego Davida Conovera, dla którego pozowała. W późniejszych latach mówił, że za każdym razem, gdy stawała przed jego obiektywem, działo się coś niezwykłego, że miała w sobie rodzaj jakiejś energetycznej aury. Zauważył również, że intensywnie przyglądała się swoim zdjęciom. Dokładnie badała negatywy, jej perfekcjonizm wyraźnie odróżniał ją od innych modelek, chciała być jak najlepsza. Pierwsze zdjęcia aktorki ukazały się w magazynie Armii Stanów Zjednoczonych Young w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Norma Jean podpisała swój pierwszy kontrakt z agencją Blue Book. Jak w celu dokonania wpisu do ksiąg agencji podała następujące informacje. Norma Jean Doherty, dwadzieścia lat, mężatka, wzrost metr sześćdziesiąt trzy, waga pięćdziesiąt sześć kilogramów, wymiary dziewięćdziesiąt jeden na sześćdziesiąt jeden i osiemdziesiąt sześć centymetrów, blondynka, kręcone włosy, niebieskie oczy, idealne zęby, tańczy, trochę śpiewa. W tym samym czasie, w wieku dwudziestu lat, Marilyn podpisała swój pierwszy kontrakt filmowy w twentieth Century Fox i przyjęła pseudonim sceniczny Marilyn Monroe, pochodzący od nazwiska panieńskiego jej matki. Wówczas jej agentem był Johnny Hyde, milioner z dobrymi powiązaniami, który pomógł jej zdobyć więcej ról filmowych. W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku chciał ją również poślubić Marilyn, natomiast dwukrotnie odrzuciła jego oświadczyny.
Po sukcesie filmu Asfaltowa dżungla z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku aktorka otrzymywała od dwóch tysięcy do trzech tysięcy listów od fanów tygodniowo. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Marilyn podpisała siedmioletni kontrakt z twentieth Century Fox i zagrała w niektórych ze swoich najbardziej znanych filmów, takich jak Niagara, gdzie po raz pierwszy zagrała główną rolę, e, Mężczyźni wolą blondynki oraz Jak poślubić milionera. Przełom w karierze Marilyn nastąpił właśnie dzięki roli w Niagarze. E, wówczas aktorka rozpoczęła wspinaczkę na sam szczyt. Rok później poznała najsłynniejszego bejsbolistę tamtych czasów, Joe'ego DiMaggio, który zakochał się w niej, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku oświadczył pierścionkiem typu Eternity Band z diamentami w kształcie bagietki, który możecie zobaczyć za mną. W dniu swoich dwudziestych szóstych urodzin otrzymała główną rolę w filmie Mężczyźni wolą blondynki. Była to jej pierwsza rola w musicalu. Podczas kampanii reklamowej odcisnęła swoją dłoń i odciski stóp w cemencie przed słynnym Chinese Theater w Hollywood. Podczas kręcenia filmu Marilyn pracowała pilnie, jakby wiedziała, że sekwencja taneczna z piosenką tytułową stanie się legendarna. Dlatego poprosiła reżysera o jedenaście powtórek, chcąc, by wszystko było idealnie. Jej poprzednia pensja w wysokości siedmiuset pięćdziesięciu dolarów wzrosła do tysiąca dwustu pięćdziesięciu tygodniowo, ale nadal była to jedna z najniższych pensji wypłacanych gwieździe w tamtym czasie. Towarzysząca jej w filmie Jane Russell otrzymała za ten film sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Mimo to Marilyn walczyła o swoje, argumentując: kimkolwiek jestem, jestem blondynką, a mężczyźni przecież wolą blondynki. W rezultacie otrzymała własną prywatną garderobę podczas kręcenia filmu. W latach pięćdziesiątych był to przywilej zarezerwowany dla największych. Jej sukces trwał. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku zagrała główną rolę w filmie Słomiany Wdowiec, w którym można było zobaczyć kultową scenę nagraną na kratce metra. Scena z sukienką powiewającą od podmuchu wiatru była w tamtym czasie wyjątkowo skandaliczna i wywindowała aktorkę na sam szczyt. Joe DiMaggio był podobno na tyle niezadowolony z tego ujęcia, że pobił aktorkę, a kilka miesięcy później był już jej byłym mężem. Za mną możecie zobaczyć wiatrak oraz buty, które Marilyn nosiła na planie. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Marilyn, niejako stawiając się branży, założyła swoją własną firmę produkcyjną Marilyn Monroe Productions w Nowym Jorku i nagrała takie filmy jak Przystanek autobusowy i Książę i aktoreczka. Na planie od samego początku były problemy. Marilyn zastrzegała sobie prawo do spóźniania się o kilka godzin, zapominała kwestii, a jej perfekcjonizm wymagał niezliczonych powtórek i wydłużonych dni zdjęciowych, aż była zadowolona.
W październiku, a konkretnie dwudziestego dziewiątego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku Marilyn przebywała w Londynie w związku ze zdjęciami do filmu Książę i aktoreczka. Aktorka została zaproszona na galę z udziałem królowej Elżbiety drugiej w ramach Royal Command w Empire Theatre. Wystąpiła wówczas u boku niektórych z najsłynniejszych gwiazd filmowych tamtego czasu. Marilyn marzyła o spotkaniu królowej i była niezwykle zdeterminowana, by zrobić na niej ogromne wrażenie, a konkurencja była ogromna, ponieważ w gali brała udział między innymi Brigitte Bardot, która spotkała Marilyn w garderobie, gdy udały się przypudrować nos tuż przed samym powitaniem z królową. Jak wspominała w wywiadzie, była nią oczarowana. Marilyn, stojąc w szeregu z innymi gwiazdami, stresowała się do tego stopnia, że zlizała całą szminkę. Według źródeł pałacu królowa, będąca równolatką aktorki, miała być zachwycona Marilyn i jako z jedyną z obecnych osób rozmawiała przez kilka minut. Przed samym spotkaniem aktorka dostała konkretne wytyczne co do stroju. Kobiety miały być ubrane w suknie wieczorowe pozbawione nadmiernej dekoracji oraz białe rękawiczki. Wytyczne te wraz z programem wieczoru możecie zobaczyć za mną. Marilyn, chcąc oczywiście pokazać wszystkie swoje atuty, wyeksponowała biust. Zdjęcia z gali znalazły się na pierwszych stronach gazet. Ogromnym sukcesem był także film Pół żartem, pół serio, za który Marilyn otrzymała swoją pierwszą nagrodę Złotego Globu dla najlepszej aktorki w komedii w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Akcja filmu rozgrywała się pod koniec lat pięćdziesiątych i w humorystyczny sposób poruszała kontrowersyjne tematy mężczyzn w damskich ubraniach oraz miłości między mężczyznami. Zapytana przez dziennikarza, co sądzi o, o homoseksualizmie, Marilyn odpowiedziała, żaden seks nie jest zły, jeśli jest w nim miłość. Po raz, po raz kolejny reakcja Marilyn potwierdzała, że jest nowoczesną, liberalną kobietą, która odrzucała konserwatywne konwenanse swoich czasów. Marilyn opowiadała się także przeciw rasizmowi, wsparła Ellę Fitzgerald, znaną dziś wokalistkę jazzową, której nie pozwalano na występy w ekskluzywnych klubach ze względu na jej rasę i wygląd. Jak wspominała artystka, Marilyn zadzwoniła do właściciela klubu Mocambo, w którym bywali najwięksi z branży, i obiecała, że jeśli pozwoli jej wystąpić, przyjdzie na każdy z jej występów i zajmie pierwszy stolik. Właściciel wiedział, że tam, gdzie jest Marilyn, jest także prasa, a prasa to reklama. Zatrudnił więc Ellę, a Marilyn pojawiała się na każdym koncercie. Jak dodała również w wywiadzie Ella, dziennikarze oszaleli, a ja nigdy nie musiałam już grać w małych jazzowych klubach. To była niezwykła kobieta, zawsze krok do przodu przed czasami, w których przyszło jej żyć.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Marilyn zagrała u boku Clarka Gable, jej idola ekranowego z dzieciństwa, w swoim ostatnim ukończonym filmie Skłóceni z życiem. Do chwili śmierci zagrała w trzydziestu jeden filmach, łącznie z rolami drugoplanowymi. W tamtym czasie Marilyn była żoną Artura Millera. Pisarz miał wątpliwości co do tej relacji już na początku pięcioletniego małżeństwa. Arthur odkrył, że jego idealna kobieta była po prostu człowiekiem, a nie boginią. Marilyn z kolei była zszokowana, gdy przeczytała wpis w pamiętniku Artura, w którym opisał ją jako nieobliczalną, bezradną kobietę-dziecko, nad którą czuł tylko litość. Marilyn również pragnęła mieć dzieci, ale trzykrotnie poroniła z powodu endometriozy. Latem tego samego roku aktorka pojawiła się w Nevadzie na planie Skłóconych z życiem. Scenariusz napisany przez Artura Millera przedstawiał rolę napisaną w taki sposób, by była spójna z osobowością Marilyn i zawierała niejako fragmenty jej biografii. Wywołało to dodatkowe napięcie na planie. Aktorka była w fatalnym stanie, przychodziła pijana, była odurzona, godzinami siedziała w garderobie, odmawiając wyjścia. Film, który początkowo planowano zrealizować w kolorze, ostatecznie zrealizowano w czerni i bieli, by nie było widać przekrwawionych oczu aktorki. Był to także ostatni film dla Clarka Gable, który zmarł na zawał serca niedługo po jego realizacji. Scena, w której Marilyn odjeżdża wraz z Clarkiem, dość symboliczna, uznaje się, że to te ujęcia zakończyły złotą erę Hollywood. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, po blisko pięciu latach małżeństwa, Marilyn i Arthur rozwiedli się. Aktorka wróciła z Nowego Jorku do Los Angeles i kupiła swój pierwszy i ostatni dom w stylu hiszpańskiej haciendy. Na wystawie zaprezentowano płytki pochodzące właśnie z tego domu, a także jej książkę kucharską, sztućce, mikser czy rubinową zatyczkę do wina. Rozwód doprowadził do zwiększonego spożycia alkoholu i leków. Wystawa daje również wgląd w cienie i nałogi Marilyn. Znajduje się na niej butelka szampana Dom Perignon oraz rachunek za siedem butelek trunku, a także recepta za lek nasenny oraz opakowanie po nim znalezione w jej sypialni po śmierci. Psychoanalityk błędnie zinterpretował jej niestabilny stan i umieścił Marilyn na zamkniętym oddziale szpitala psychiatrycznego. Wówczas aktorka wpadła w panikę, iż zwariowała tak jak jej matka. Szpital opuściła z pomocą Joe DiMaggio, z którym w tamtym czasie była już dawno po rozwodzie. Spędzili wakacje na Florydzie i uczestniczyli w meczu otwarcia sezonu baseballowego na nowojorskim Yankee Stadium, co wywołało pierwsze plotki o ponownym zejściu się pary.
Marilyn utrzymywała regularne kontakty z Deanem Martinem, Frankiem Sinatrą, z którym miała krótki romans, ale odrzuciła jego ofertę małżeństwa, oraz Peterem Lawfordem, aktorem i szwagrem prezydenta Kennedy'ego. W gablotach można było zobaczyć także książkę telefoniczną z wpisanym numerem Franka Sinatry. Pod koniec roku została zaproszona na kolację do domu na plaży Lawforda, gdzie poznała pełniącego obowiązki prezydenta Johna Kennedy'ego. Miał to być początek ich romansu. dziewiętnastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku Marilyn zaśpiewała w Madison Square Garden z okazji czterdziestych piątych urodzin Kennedy'ego. Jej interpretacja Happy Birthday wywołała plotki o romansie i była nasycona erotyzmem. Za mną możecie zobaczyć suknię, w której wystąpiła tamtego dnia. Aktorka zmarła czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku, kilka dni po tym, jak wróciła z wakacji spędzonych w Meksyku. Według jej siostry Marilyn miała być w doskonałym nastroju, kupiła nowe elementy wystroju oraz sweter, w którym George Barris zrobił jej ostatnie zdjęcia. Sweter ten miał podobno należeć do Kaliny Jędrusik, nie jest to jednak ten sam. Rodzina, która go stworzyła, potwierdziła, iż wykonanie jednego takiego swetra trwa około trzydziestu dni oraz że aktorka kupiła tylko jeden. Prawdziwy został sprzedany na aukcji pamiątek po aktorce za sto trzydzieści tysięcy dolarów. Wracając do śmierci Marilyn, to jest to do dziś tajemnica, która nigdy nie zostanie rozwiązana. Istnieje wiele wersji nieścisłości, a nawet teorii spiskowych. Po śmierci aktorki jej rzeczy osobiste zostały spakowane i wysłane do Nowego Jorku. W ostatniej wersji swojego testamentu, który możecie zobaczyć za mną, Marilyn zapisała swoje rzeczy osobiste i ubrania swojemu trenerowi aktorskiemu Lee Strasbergowi, który był właścicielem słynnego Actors Studio w Nowym Jorku. Lee zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, a majątek Marilyn został przekazany jego żonie Annie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Anna postanowiła stopniowo sprzedawać rzeczy Marilyn za pośrednictwem dużych domów aukcyjnych. Swego rodzaju nietknięta przez dziesięciolecia kapsuła czasu została rozpakowana, a jej zawartość skatalogowana i wystawiona na aukcję, między innymi przez dom Christie's w październiku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. E, aukcja ta wzbudziła globalne zainteresowanie wśród opinii publicznej, a także wśród celebrytów, którzy chętnie nabywali pamiątki po aktorce. Niektóre ubrania Marilyn mają plamy, uszkodzenia, odbarwienia i zardzewiałe zamki spowodowane wahaniami temperatury i wilgotności podczas przechowywania. Plamy po pocie na jedwabnych bluzkach pokazują, że Marilyn nie była boginią, ale kobietą, która, e, pociła się, marzyła, chciała być kochana i którą przedwczesna śmierć unieśmiertelniła na zawsze. Również za mną możecie zobaczyć ubrania, e, które miała na sobie podczas sesji do magazynu Life.
Szczególnie godne uwagi jest to, że na niektórych z tych ubrań wciąż znajdują się pojedyncze blond włosy, które nie uległy zmianie w czasie przechowywania. Niezwykle rzadko można zobaczyć tak wiele prywatnych rzeczy Marilyn w jednej kolekcji, a jeszcze rzadziej można zobaczyć je na wystawie publicznej. Wystawa trwa do dwudziestego szóstego listopada i można oglądać ją w London Arch Bridge. Zachęcam do obserwowania kanału. Jeśli lubicie prezentowane przeze mnie treści, będę wdzięczny za jego subskrybowanie. Pomaga mi to w jego dalszym rozwoju.